Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie u mnie. Zgodnie z zapowiedzią opowiem Wam dzisiaj o moich doświadczeniach z nowością drogeryjną, nowym podkładem od L'Oreal. Zapraszam. Ostatnio pojawiło się bardzo dużo podkładowych nowości, zarówno w drogeriach, jak i w perfumeriach. Pojawił się nowy podkład od Charlotte Tilbury, pojawił się nowy podkład od Dior, chyba wczoraj pojawił się na rynku, pojawił się nowy podkład od Tarte, nowość od Eveline, nowość od Max Factor, nowość od L'Oreal właśnie. I to jest tylko kilka innych produktów, które ostatnio pojawiły się w dziale nowości na rynku. I przyznaję, że kilka tych wymienionych nowości u siebie mam i testuję. I miałam zrobić taki zbiorczy filmik, jeśli chodzi o kilka produktów, ale jak zobaczyłam na półkach w Rossmannie to stwierdziłam, że temu poświęcę osobny filmik. To jest, moi drodzy, L'Oreal True Match Nude i to jest ich Plumping Tinted Serum. To jest połączenie pielęgnacji i kolorówki. To jest coś, co jest bardzo popularne wśród amerykańskich youtuberów i coś, co wydaje mi się, że i w naszej polskiej części YouTube'a zaczyna tworzyć, generować szum. Jak to u mnie zwykle bywa, jeśli chodzi o recenzję podkładów, najpierw opowiem Wam trochę o produkcie, co on dla Was jako klientów powinien robić. Później pokażę Wam nagrane jakiś czas temu pierwsze wrażenia, moja pierwsza styczność z produktem, a później opowiem Wam, czy on się sprawdził na mojej cerze mieszanej. Jak to jest z tym jego wykończeniem? Czy on rzeczywiście jest taki, jak go malują? Czy te wszystkie ochy i achy u mnie się potwierdzają? O tym będzie dzisiaj. Zaczynamy. True Match Nude Plumping Tinted Serum, moi drodzy, połączenie pielęgnacji i kolorówki, to jest produkt, który zawiera, przynajmniej w teorii, tak nam obiecuje L'Oreal, 1% czystego kwasu hialuronowego, co już można wyczytać na opakowaniu, które notabene jest szklane i macie pipetkę. Do pipetki zaraz przejdziemy. Dostajecie standardową ilość produktu, 30 ml i przyznaję, że ten kosmetyk jak na produkt od L'Oreal, jak na kosmetyk drogeryjny, taki znowu tani nie jest. W Rossmannie za niego trzeba zapłacić około 83 zł bez grosza chyba, czy bez 10 groszy. Na ezebra.pl dzisiaj, a nagrywam to, kiedy to widzicie, czyli dzisiaj jest środa, dzień wypuszczenia tego filmiku. Na ezebra.pl jego regularna cena to 77 zł bez jednego grosza, ale w chwili obecnej jest w promocji 66,88. Nie jest to mało, ale to jest taki trend, który da się zauważyć w drogerii, że niestety te ceny zaczynają rosnąć i to nie chodzi tylko o inflację i już na pewno nie chodzi o Rossmanna, bo tam to chyba jest najdrożej <laughs> ze wszystkich drogerii, jakie tylko przychodzą mi do głowy, ale to jest temat na inny filmik. Wracamy do tego podkładu, moi drodzy. Ja będę go nazywać podkładem, tak naprawdę to jest Serum koloryzujące. To jest kosmetyk, który przynajmniej w teorii powinien wyrównać delikatnie koloryt. Tutaj nie można mówić nawet w założeniu, nie obiecują Wam dużego krycia. Jest pielęgnacja. Co tu jeszcze można wyczytać na stronie eZebra? Czytałam oczywiście informacje też ze strony amerykańskiej i europejskiej L'Oreal i te informacje się mniej więcej pokrywają, więc pozwólcie, że przeczytam, co jest tutaj napisane. Wyrównuje koloryt skóry i optycznie ją wygładza. Doskonale dopasowuje się do cery i daje efekt make-up no make-up, czyli wyglądacie troszkę lepiej, ale ma być nie widać makijażu. Dodatkowo dzięki zawartości pielęgnujących składników aktywnych zapewnia skórze natychmiastowe nawilżenie i rozświetlenie. Serum koloryzujące zawiera w swojej niekomedogennej formule, to znaczy, że nie będzie zapychać Wam porów. Znany ze swoich właściwości głęboko nawilżających czysty kwas hialuronowy, ta makrocząsteczka zapobiega utracie wilgoci z naskórka, oraz wykazuje działanie ujędrniające. Ponadto w składzie kosmetyku zawarto odbijające światło pigmenty mineralne. Zapewniają one lekkie krycie i naturalnie rozświetlone wykończenie. No tutaj jeszcze można wyczytać, że jest super, że jest pipetka, że bardzo higienicznie można to na siebie nałożyć, aplikować. Nie ma zbyt dużej gamy kolorystycznej. W Stanach ten kosmetyk pojawił się bodajże w 12, jak nie w 14 odcieniach. W Wielkiej Brytanii chyba w 9, a u nas na stronie eZebra, ale też w Rossmannie, w szafie L'Oreal można zobaczyć 4 odcienie. Ja mam tą najjaśniejszą opcję kolorystyczną, czyli 0,5 do 2 Very Light. Czyli podsumujmy, mamy połączenie pielęgnacji i kolorówki, ma być nawilżenie, ma być wyrównanie kolorytu, delikatne krycie, optyczne wygładzenie, ma być też make-up no make-up, czyli troszeczkę lepiej, ale bez wyraźnych oznak makijażu na twarzy. Wszystko pięknie i kolorowo w teorii. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w praktyce na mojej cerze mieszanej, która, przypomnę, po bokach twarzy jest normalna, a w strefie T się przetłuszcza. Zapraszam Was teraz na pierwsze wrażenia, a później na ogólną recenzję produktu. Witajcie moi drodzy, pierwsze wrażenia: jest świeżuteńka, czyściuteńka, jeszcze kompletnie nieużywana ani razu gąbka do makijażu, zwilżona oczywiście, jest też nowy podkład od L'Oreal True Match Nude Plumping Tinted Serum i jest tutaj 1% stężenie czystego kwasu hialuronowego i ja mam, wydaje mi się, że tą najjaśniejszą opcję, bo tutaj jest napisane od 0,5 do 2 Very Light. Jest pipeta, ja nie mam zielonego pojęcia, czy to będzie mój odcień, czy nie będzie za jasny, ale zaraz się dowiemy, jeśli tylko otworzę. No okej, bo jeszcze nawet nie sprawdzałam. Wydaje się być jasny. O, i już I już się brudzi, ale okej, poradzę sobie z tym, nie ma problemu. Jeśli chodzi o bazy, standardowo mam na sobie pielęgnację, krem z filtrem przeciwsłonecznym, ale mam też po prawej stronie tylko, nie wiem czy to widać, może odrobinkę bazę matującą tą od Revlon. To jest Prime Plus Mattifying i Pore Reducing. Bo czemu nie w sumie sprawdzić od razu jedną połowę twarzy, jak to będzie leżało na bazie. Po drugiej stronie mam tylko pielęgnację, tak jak powiedziałam, i też z racji tego, że tu mam bazę matującą, ten puder. Spokojnie, Iza, za szybko chcę to wszystko powiedzieć. Z racji tego, że po jednej stronie mam twarz zmatowioną, mam bazę matującą położoną, to też będę ten podkład dzisiaj dwoma różnymi pudrami utrwalać. I co? Sprawdzam, czy jest ostrość. Wychodzi na to, że jest. I wiecie co? Ja sobie po prostu ten podkład na dłoni nałożę. Nie czytałam o nim nic, od razu Wam przyznam, z tym, że wielu youtuberów amerykańskich, których śledzę, testowało ten podkład i bardzo sobie go chwali, ale przyznaję, że są to właściciele cer normalnych, niektórzy normalnych w kierunku suchej. No zobaczymy, jak się to na mojej cerze mieszanej sprawdzi. Biorę sobie lustereczko, bo jestem pomimo soczewek ślepa. Nie spodziewam się jakiegoś spektakularnego krycia, skoro ma być lekko zabarwione serum. Nie jest też jakoś mega rzadki jak na taki, wiecie, podkład serum. No tak, nie jest zbyt wodnisty. Krycia tutaj nie widzę. Może po prostu więcej troszeczkę nałożę. O tak. Oczywiście ja spróbuję też go aplikować pędzlem, ale to już nie dzisiaj. No i ten odcień wcale nie jest za jasny. Może też dlatego, że kurczę, wiecie co, no właśnie nie lubię pipet, bo to się dzieje, o. Widzicie? Tu gdzieś się smernie pipetką, ja teraz to gąbką wytrę. Zbiorę trochę podkładu. Tu gdzieś się smyrnie pipetką i to się wszystko wylewa. No dobra, krycie jest takie delikatne, ale ładnie wyrównuje koloryt. To trzeba przyznać. Dobra, ostrożnie, kurczę, czuję się z tą pipetą jak aptekarz, nie chcę robić bałaganu. Gdzież mam to lusterko? Trochę pachnie, ale nie w taki perfumowany sposób, troszeczkę chemicznie, aptecznie. Nie przeszkadza mi to. No dobra, krycie jest takie niewielkie naprawdę. Przy tej warstwie, którą ja nakładam.
Ale nie przeszkadza mi to. Przyznaję, że krycie jest porównywalne do tego, tak na pierwszy rzut oka oczywiście, który mi daje niewielka ilość podkładu od Lisy Eldridge. <laughs> Laura Mercier miałam powiedzieć. Nie, Lisy Eldridge. No tam jest może troszkę więcej jednak. Przy tej ilości, którą ja nakładam. Dużo produktu idzie. <laughs> To przyznaję, ale no dobra, to będzie dzisiaj taki bardzo delikatny makijaż. Zresztą, jak sami zresztą później zobaczycie, ja dzisiaj nie mam zamiaru na przykład robić oczu. Nie nakładam dzisiaj tuszu. Zaraz Wam pokażę, co ostatnio bardzo lubię robić. Nie wiem, czy dobrze w tym wyglądam. Dobrze się w tym czuję i kurczę, chyba to najważniejsze. Ucho mam zaczerwienione. Sama nie wiem, czemu ktoś mnie obgaduje. A, niech się bawią dobrze. Ktokolwiek to jest. No dobra, tutaj nałożyłam teraz więcej. Ładnie leży, bardzo fajnie stapia się z cerą. Trzeba mu to przyznać. Taka druga skóra, koloryt wyrównany. Wszystko prześwituje, ale tak trochę lepiej. Kurczę, podoba mi się. Nie błyszczę się tak bardzo, mi się wydaje. Kamera może troszkę wyolbrzymia teraz, jak się tak przyglądam. Nie błyszczę się bardzo. Wyglądam, jakbym była świeżo po wyjściu po jakimś zabiegu kosmetycznym. O, wypielęgnowana, wymasowana, nałożony krem nawilżający, ale tak jakbym miała zdrowszą skórę, wiecie, tych przebarwień, zaczerwienień mniej. Takie troszeczkę wszystko jest wygładzone, ale naprawdę nie wiem, czy ktokolwiek, jakby do mnie podszedł bliżej, to by powiedział, że mam makijaż. Kompletnie go nie widać. No i ten odcień wpasował się w mój koloryt, w mój odcień cery idealnie, no. Tak, w ogóle go nie widać na twarzy, ale moja buzia jest ciut ładniejsza jednak, lepiej to wygląda. Bardzo interesujący produkt, odcień idealny. Nałożę lekko kryjący korektor, a właściwie zrobię cały makijaż, bo zobaczycie, że jest dzisiaj tego, będzie dzisiaj tego naprawdę niewiele. Tak ostatnio lubię się nosić, zresztą szkoda gadać. Zobaczmy, jak przyjmie to pudry i bronzer w kremie. Tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o mój dzisiejszy makijaż. Bardzo niewiele produktów mam na sobie. Przede wszystkim mam korektor, który utrwaliłam standardowo pudrem od Charlotte Tilbury. Tak jak powiedziałam, do utrwalenia tego podkładu, tego tintu właściwie, tego serum koloryzującego, użyłam dwóch pudrów. Po tej stronie, gdzie nałożyłam bazę matującą, użyłam tego Peach Powder od Bell, a po lewej stronie, gdzie mam sam podkład, Mam puder od Tarte matujący. Wszystko spryskałam mgiełką matującą od Eveline. No i na chwilę obecną nie widzę różnicy między tymi dwoma stronami. Zobaczymy, jak to będzie w ciągu dnia wyglądać. Na samym początku 99,9% podkładów testowanych przeze mnie świetnie wygląda. Rzadko się zdarza, żeby przy aplikacji były problemy, chociaż czasem się jednak zdarza. Tutaj, jak żeście widzieli, wszystko poszło gładko. Pigment, chociaż jest go niewiele, rozłożył się bardzo równomiernie. No i wydaje mi się, że wyszło to naprawdę nieźle. A jeśli chodzi o korektor, którego użyłam, to jest ten Vege Moist Concealer od Bell. No kurczę, wygląda to bardzo spójnie, bardzo ładnie. Ten kolor jeszcze raz super. Bardzo dobrze wygląda na mnie. I oprócz wspomnianych produktów mam jeszcze na sobie tylko bronzer, moi drodzy. Błyszczyk na ustach, rzęsy podkręciłam na zalotkę, ale nic z nimi nie robiłam. Aha, mam cień i bazę. Mam bazę od Inglot na oczach i cień matowy beż. I tylko po prostu przeczesałam sobie jeszcze brwi żelem bezbarwnym od My Secret, nie od Pierre René, przepraszam. I tyle. Tak wygląda dzisiejszy mój makijaż. Zobaczymy, jak to będzie się nosić na mnie, jak to będzie wyglądać po kilku godzinach, jak to będzie wyglądać, kiedy się wyświecę w strefie T, czy wyświecę się tak jeszcze w miarę ok, czy będzie to wyglądać nieświeżo, czy się nie będzie ciastkować, zbierać, wycierać. To mnie interesuje, bo na chwilę obecną powiem Wam, że wygląda to super. Witajcie z powrotem, moi drodzy. Przyznaję, że pierwsze wrażenia jak pierwsze wrażenia, ładnie się to aplikowało, ładnie to wyglądało, nie miałam zarzutów, żadnych błyskotliwych komentarzy. Później w miarę noszenia tego produktu przez kilka, kilkanaście następnych dni zauważyłam kilka rzeczy, ale po kolei. Najpierw może skupmy się na tym pierwszym dniu, kiedy z jednej strony miałam bazę, utrwaliłam ten produkt dwoma różnymi pudrami, no i po kilku godzinach zauważyłam jednak, że u mnie, jeśli chodzi o moją strefę T, tam gdzie się właśnie przetłuszczam, to jednak bez bazy matującej ani rusz. Co prawda tą stronę bez bazy utrwaliłam mocno matującym pudrem od Tarte, jednak to było za mało. On się pozbierał trochę w zmarszczkach mimicznych, troszkę nieświeżo wyglądał, podczas gdy po drugiej stronie, tam gdzie co prawda był zwykły, naturalny puder Peach Powder od Bell, ale jednak baza matująca poniżej, wyglądał idealnie. Nawet nie wyświeciłam się za bardzo, ale też nie wyglądałam zbyt sucho. I chociaż później próbowałam z innymi bazami, też z tą Bell wygładzającą pięknie, też bez bazy, ale z innymi pudrami, to jednak u mnie baza matująca sprawia, że ten produkt pięknie wygląda przez cały dzień i nie wyświeca się za bardzo i też nie trzeba go za bardzo poprawiać. Wiele produktów typu serum lekko koloryzujące, połączenie kolorówki i pielęgnacji, lekko wyrównujące koloryt jest Ma właściwie taką lekko tłustawą konsystencję, przynajmniej jeśli chodzi o te produkty, które ja testowałam. Dwa, które przychodzą mi teraz do głowy, to jest Serum Foundation od The Ordinary i chyba też Serum Foundation od Physicians Formula, szklane opakowanie, też z pipetą. I oba te produkty były takie właśnie pod palcem, zwłaszcza lekko tłustawe, co oczywiście nie przekładało się na to, żeby te produkty tłuste wyglądały na twarzy. Ale przyznaję, że jak otworzyłam ten kosmetyk, to też spodziewałam się czegoś takiego, tu tego nie ma. To jest po prostu rzadki płyn napigmentowany, ta pipeta. No oczywiście z racji tego, że ona jest w miarę szeroka, a szyjka tego opakowania szklanego jest w miarę wąska, no to trzeba uważać, żeby wkładając pipetę do środka nie otrzeć o brzeg, bo wtedy nadmiar produktu znajdujący się na pipecie to wszystko się wylewa, robi się bałagan. No ale rzeczywiście dla osób, które nie za bardzo, nie wiem, lubią jakieś łopatki, tak jak w podkładzie od Wet n Wild, czy pompki, no bo wtedy mniej produktu się wyjmuje, no to jest to jednak bardziej higieniczna forma aplikacji. Dla mnie osobiście jest to trochę upierdliwe, zwłaszcza że ja nie nakładam nigdy pielęgnacji czy kosmetyków kolorowych pipetą bezpośrednio na twarz, ale to jest tylko moje odczucie. Tego krycie, coś czego nie zauważyłam przy pierwszych wrażeniach, ale zauważyłam, kiedy zaczęłam montować ten materiał nagrany wtedy, to to, że ten kosmetyk w miarę jak wysycha, bo nie zastyga. Ja tam w pierwszych wrażeniach chyba zauważyłam, że on lekko zastygł, ale to nie jest forma zastygnięcia produktu, która na przykład pozwala Wam zrezygnować z pudru, bo próbowałam go nie pudrować, ale wtedy migruje strasznie w mojej strefie T. No właściwie nie w strefie T, ale tam, gdzie mam zmarszczki mimiczne, no centrum twarzy, jakby nie było. Jak go nakładam na twarz, to czuć nawilżenie, czuć, że on jest po prostu mokry w taki przyjemny sposób i później on wysycha, troszeczkę wsiąka, wysycha i mam wrażenie, że podczas tego wysychania jakby pigmentacja się zwiększała. Absolutnie nie można tutaj mówić o oksydacji, bo on u mnie przynajmniej w połączeniu z moją pielęgnacją kompletnie nie ciemnieje. Ten odcień 0,5 do 2, Very Light, idealnie dobrany do mnie. Ale przy montażu tego pierwszego materiału właśnie zauważyłam, że tak jak na początku to krycie jest takie ok, bardzo delikatne, to w momencie, kiedy już nałożyłam korektor i przypudrowałam go tylko w strefie T, to zauważyłam, że nawet po bokach twarzy, tam gdzie nie było pudru, nic nie robiłam, to krycie jest większe. On wysechł i troszeczkę się zmienił. Próbowałam to krycie budować porządnie w pozostałe dni, ale nie wygląda to dobrze. Po kilku godzinach wyglądam, no właśnie jakbym miała dużo makijażu na twarzy, a nie taki jest zamysł tego produktu. Wolę jednak nałożyć mniej i rzeczywiście wyglądać, jakbym miała lepszą skórę bez makijażu. On przy takiej standardowej ilości, jaką ja zwykle nakładam na siebie, rzeczywiście wygląda Daje efekt bardziej naturalnej, gładkiej buzi, co oczywiście nie oznacza, że wiecie, wypełnia mi wszystkie pory, ale jest to delikatne optycznie wygładzenie i nie widać go na twarzy. Nie widać, że ma się makijaż. Przynajmniej w moim przypadku taki efekt mi dawał. Nie nazwałabym go podkładem, produktem rozświetlającym, ale nie dąży do matu. To jest taka bardzo naturalnie wyglądająca satynka, taka zdrowa, odżywiona, nawilżona skóra. Powiem Wam, że już pierwszego dnia, kiedy zaczęłam się nim bawić, przypomniał mi inny produkt wysokopółkowy, jeśli chodzi o jego wykończenie, tylko nie wiem, czy zwróciłam na to uwagę, czy wyartykułowałam <laughs> to, że bardzo przypomina mi coś innego przy pierwszych wrażeniach, które dla Was nagrywałam, bo to jego wykończenie, to takie delikatne wyrównanie kolorytu, delikatne wygładzenie, długotrwałość też, bardzo przypomina mi ten podkład od Lisy Eldridge. <laughs> Bardzo. Oczywiście nie nazwę ich zamiennikami z racji tego, że podkład od Lisy mogę nosić bez pudru i on mi się nie zbiera. Podkład od Lisy jednak po, dajmy na to, 10 godzinach noszenia, a dla mnie to już jest bardzo długi okres, kiedy ja już zmywam makijaż przed snem, podkład od Lisy wygląda cały czas dobrze i właściwie jest w takim stanie jak zaraz po nałożeniu. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o L'Oreal, to już no, ta twarz wydaje się już trochę zmęczona, tak. Nie mogę powiedzieć, żeby się ciastkował, czy nadmiernie wycierał, czy zbierał, ale jednak widać, wtedy już widać, że mam makijaż na twarzy, może tak. Natomiast przy Lisie, no jednak cały czas wyglądam świeżo i fajnie. To jednak samo wykończenie, efekt jaki dają na twarzy, no u mnie jest identyczny. Podsumowując tą moją recenzję, muszę przyznać, że cacuszko. Może niezbyt tanie i niezbyt w drogeryjnej cenie, ale jednak sprawdza mi się wyśmienicie. Odcień dobrany idealnie. Jeśli chodzi o aplikację, o tym chyba jeszcze nie mówiłam, najbardziej go lubię jednak gąbką nakładać, bo dłoń mi, wiecie, wchodzi mi pod paznokcie, <laughs> później nie chce mi się tego czyścić. Natomiast dłoń mi też bardzo pięknie wsmarowuje się w twarz i daje piękny efekt. Pędzlem nie za bardzo to dobrze wygląda, jakoś tak smugi się robią. Może jest zbyt wodnisty na tego typu aplikator, natomiast gąbka i dłonie u mnie sprawdzają się wyśmienicie. Bardzo go polubiłam, bardzo mnie zaskoczyła ta jego nietłusta konsystencja, trwałość, wykończenie jakie cenię. Taki podkład na co dzień. Moja twarz, ale lepsza. Bardzo się cieszę, że w mojej strefie T, tam gdzie się przytłuszczam, ten kwas hialuronowy nie robi krzywdy. Czasami jest tak, że te podkłady nawilżające to jednak zbyt dużo dla mojej cery i po prostu świecę się, wyglądam tłusto, jak na przykład było z podkładem od Anastazji. Tam Nie, niedobrze to wyglądało. Albo z tym nawilżającym podkładem od Fenty. Po prostu smalec na twarzy, tu wyglądam bardzo świeżo, naturalnie. Lubię to, więc z mojej strony ode mnie duży plusik. Moi drodzy, jeśli chodzi o moje doświadczenia z nowością od L'Oreal, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam w niedzielę i opowiem Wam wtedy o moich ulubieńcach stycznia, ale i grudnia. No bo wiadomo, że w grudniu skupiłam się na podsumowaniu minionego roku i jakoś te kosmetyki grudniowe zwykle traktowane są po macoszemu, przynajmniej przeze mnie, no więc do tych styczniowych ulubieńców podepniemy też te grudniowe. Jest kilka fajnych kosmetyków. O tym będzie w niedzielę. Do zobaczenia. Na razie, pa.